Dzień dobry, witam serdecznie, panie trenerze.
Dzień dobry.
Tematy się u nas zmieniają w taki sposób, że jakoś postaram się nadążyć za pana myślami także, ale od kościoła, przez politykę po sport. Bardzo dziękuję za spotkanie.
I bardzo dobrze.
Chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać sobie o takim pomyśle, projekcie, który wam towarzyszy nie pierwszy raz, żeby młodych zaangażować do tego, żeby stali się kiedyś dojrzałymi, fajnymi piłkarzami. To jest dzisiaj w Polsce łatwiejsze niż było kiedykolwiek?
Na pewno tak. Jest więcej możliwości na to, aby tych młodych ludzi, w tych młodych ludziach zaszczepić chęć do uprawiania sportu.
Mm.
Większe możliwości, lepsze stadiony, lepsze wzorce. Mamy piłkarzy na światowym poziomie jak Robert Lewandowski, Łukasz Piszczek, Kuba Błaszczykowski.
Mhm.
Zdobywali trofea, Łukasz Fabiański. To są wzorce godne do naśladowania dla tych młodych wszystkich ludzi. Warunki do uprawiania sportu się zmieniają. To jest coś, co można powiedzieć jest dobre. Z drugiej strony też czasami potrafi rozleniwić tych młodych ludzi. Kiedyś
Ale dobre w tym sensie, że jest więcej pieniędzy, czy więcej sprzętu i więcej bohaterów, których można naśladować?
wszystko jest. Więcej bohaterów, lepiej to jest wszystko pokazane. Więcej turniejów, w których można się sprzedać, że tak powiem.
Mhm.
<laughs> Można ułożyć sobie życie, zapracować na to, aby w przyszłości żyć na dobrym europejskim poziomie.
Mhm. Przychodzi pan z gadżetami, widzę 20. edycja, to jest rzeczywiście szmat czasu.
No jest szmat czasu na pewno. 20. edycja. Za moich czasów, kiedy miałem lat 12-11, <laughs> takich turniejów nie było.
Mm. Mm.
Ja pamiętam swój pierwszy turniej, który rozgrywałem w wieku 12-14 lat, Mundialito w Częstochowie, bo ja pochodzę z Częstochowy, na takim boisku żwirowym, piaszczystym. Nie było jeszcze siatek na bramkach. Graliśmy, rywalizowaliśmy ze sobą, każdy miał swoje marzenia, każdy miał cele. Do tej wielkiej piłki, do tego sukcesu doszli tylko nieliczni, bo tak zazwyczaj jest, że na początku sport uprawiają wszyscy, natomiast do tych sukcesów, o których tutaj przed chwilą powiedziałem, dochodzą ci najbardziej zdeterminowani, tacy, którzy poświęcili się temu w odpowiednim momencie, spotkali na swojej drodze ludzi, którzy też im pomogli w tym, ale mieli w sobie bardzo dużo samozaparcia, takiej dyscypliny, która jest bardzo potrzebna w tym, aby osiągać sukcesy.
Mm. Mm. To też, ale jak się popatrzy na Piątka, Roberta, czy na Piszczka, na te nazwiska, które pan wymienił, to jednak zaparcie, samodyscyplina i bardzo dużo pracy to jest jedno, ale też talent to też jest ważna rzecz, nie?
Talent jest bardzo ważny, natomiast jakbyśmy porozmawiali z wieloma zawodnikami, którzy Mieli mnóstwo talentu, natomiast mniej świadomości, mniej tej pracy, determinacji, to nie osiągają takich sukcesów, jakby mogli.
Mm.
Talent starczy na kilka lat. Potem, jeżeli nie jest to poparte odpowiednią pracą, odpowiednimi wzorcami, rzeczami, które trzeba robić w codziennym życiu, no to się nie osiągnie sukcesu w każdej dziedzinie.
Jasne. Mówimy o akcji Z podwórka na stadion, o Puchar w Tymbarku, natomiast zastanawiam się, na ile rzeczywiście dzisiaj to podwórko umowne <laughs> czy dosłowne jest miejscem, gdzie najłatwiej znaleźć te talenty, a na ile to powinny być szkółki klubowe albo cokolwiek innego.
No nie jest. No dzisiaj nie jest to podwórko niestety i ubolewam. Ja mając lat 10-12 przeczytałem pierwszy raz książkę Adama Bahdaja do przerwy 01.
Mm.
To jest opowieść o młodych ludziach z czasów wojennych, z Perełka, Mandżaro, którzy grali na warszawskich osiedlach tutaj i rywalizowali ze sobą osiedle na osiedle.
Mm.
Dzisiaj takich meczów nie ma.
<laughs> No nie ma.
Ja gdy miałem 14 lat, grałem osiedle na osiedle, klatka na klatkę. <laughs> Graliśmy, ja się wychowałem w latach 80., kiedy Mistrzostwa Świata w Hiszpanii były.
Mm.
Wychowałem się na Bońku, Smolarku, reprezentacji Piechniczka. Oni we mnie zaszczepili chęć rywalizacji i grę w piłkę nożną.
Mm.
Ja do klubu zapisałem się dopiero, kiedy miałem 13 lat. To jest bardzo późno. A w wieku 16
Nie no, to już pan prawie był emerytem.
lat zdobyłem tytuł Mistrza Europy, czyli po 3 latach szkolenia w klubie Raków Częstochowa.
Mm.
Natomiast wszystkie szlify, które miałem, zdobywałem na podwórku, bo się grało od rana do wieczora. Wielokrotnie było tak, że po ciemku graliśmy, bo nie było świateł, nie było boisk, tak jak dzisiaj Orlików. Był beton, nam to nie przeszkadzało.
No dobra, ale grało się to jedno, ale rozumiem, że się podpatrywało innych, tak? Bo to jest ten moment, kiedy my mówimy też dołączcie do nas, tego podwórka na stadion, a na stadionie damy ci profesjonalne wsparcie, profesjonalnego trenera i damy ci profesjonalną wiedzę, tak?
Dzisiaj zawodnik młody może wszystko. Dzisiaj ma internet, dzisiaj ma telewizję, dzisiaj ma mecze na dobrych stadionach, dzisiaj ma wzorce, o których tutaj mówimy, bo polska reprezentacja gra w Mistrzostwach Świata, w Mistrzostwach Europy, ma zawodników, do których się dąży i to jest wartość dodana.
Mm.
Ten turniej to jest znakomita sprawa.
Mm.
Zaczyna kilkaset tysięcy dzieci grających wszędzie, w każdym miejscu.
Mhm.
Każdy się do tego turnieju może zgłosić i każdy może zrealizować swój cel, jakim jest występ na Stadionie Narodowym. Stadion Narodowy, wiemy, jaki to jest miejsce. To jest mekka polskiej piłki, gdzie odbywają się mecze na wielkim poziomie.
Mm.
Grają najlepsi i na tym Stadionie Narodowym można zagrać tylko jako zawodnik w 3 rozgrywkach. Jako zawodnik pierwszej reprezentacji Polski, jako jeden z 2 finalistów grających w Pucharze Polski i jako ten zawodnik, który gra w finałach Pucharu z podwórka na stadion o Puchar Tymbarku.
Mm. Mm.
I to jest na pewno wartość dodana do tego turnieju. Dodatkowo na tym turnieju finały rozgrywane są w Warszawie na boiskach Agrykoli, na boiskach Legii Warszawa. Można spotkać zawodowych piłkarzy.
Mm.
Arek Milik wywodzi się z tego turnieju, Piotrek Zieliński wywodzi się z tego turnieju, Ewa Pajor Zawodniczka, która dzisiaj też gra na poziomie reprezentacyjnym i europejskim w Wolfsburgu, wywodzi się z tego turnieju i wiele jeszcze innych osób.
Mm.
Otwarcie na Błoniach Stadionu Narodowego, gdzie jest i prezes Zbigniew Boniek, gdzie jest minister w ostatnim czasie Bańka, prezydent Andrzej Duda był na finałach. To świadczy o renomie tego turnieju, jakim jest.
Dla dzieciaków to ma dzisiaj znaczenie to, że one mogą w czasach, kiedy rzeczywiście o autorytety trudno mieć do was dostęp, mieć szansę na podejrzenie, mieć szansę na spotkanie, mieć szansę właśnie na taką emocję, której podwórko dużo da, ale nie wyczaruje jednak. To jest ważne?
Znaczy na pewno dla młodych ludzi sportowcy są wzorcami do naśladowania.
Mm.
Ja nie widziałem żadnego zawodnika, żadnego dziecka młodego, które chodzi w koszulce z napisem, nie wiem, premier i tu imię i nazwisko, czy prezydent ten i ten, polityk ten i ten.
Jeszcze, bo jeszcze nie jest to obowiązkowe, tak.
Jeszcze nie. Ja widzę, chodząc po ulicach, że chodzą młodzi ludzie z napisem Lewandowski, Piszczek, Fabiański i tak można wymieniać. Dlatego no, to są ludzie, którzy na pewno mogą tym...
Już proszę zobaczyć, jeszcze do wczoraj była szansa chodzić w koszulce z napisem Tusk, ale nic z tego. Ale zostawmy to. Natomiast rzeczywiście ma pan rację, że tak to wygląda i to zafascynowanie jest spore.
Zostawmy to.
Jest kogo podglądać rzeczywiście dzisiaj, no.
Jest kogo podglądać i cieszmy się. Robert Lewandowski nie będzie grał za 10 lat.
Mm.
Dzisiaj jest zawodnikiem, którego każdy chce naśladować i niech ten człowiek pokaże tym młodym ludziom drogę, że można.
Mm. Mm.
Można, bo to jest chłopak z małej miejscowości spod Warszawy, gdzie też szukał swoich wyzwań, szukał swoich możliwości, chciał grać w Legii, z Legii odszedł, trafił do Znicza Pruszków. Wydawało się, że jego kariera nie nabierze takiego odpowiedniego tempa, jak powinna.
Mm.
Natomiast nikogo w życiu nie można skreślać. Każdy ma swoje marzenia, każdy ma swoje cele. Jeden osiąga swój sukces w wieku 20 lat, drugi w wieku 30 lat. Na wszystko trzeba zapracować.
Czego dzisiaj ci młodzi ludzie, którzy w tej ogromnej liczbie, o której mówimy, mogą zacząć na podwórku, a skończyć na stadionie, co mogą dostać i pana zdaniem, czego im najbardziej trzeba?
Oni się muszą cieszyć przede wszystkim. Uśmiechać, grać.
Mm.
Sport to nie może być coś, co powoduje grymas na twarzy.
Mhm.
Nie można traktować poważnie gry w piłkę w wieku 6 lat, 8, 10, 12. Tu musi być zabawa.
I to rozumiem, że mówimy też nie tylko do nich, ale też do rodziców.
Do rodziców przede wszystkim.
No właśnie.
Ja mam syna 5-letniego i czasami chodzę z nim na trening i widzę, jak zachowują się niektórzy rodzice, którzy już by chcieli, żeby on robił rzeczy, no, których nie jest w stanie wykonać.
Mm.
On dzisiaj nie może słuchać rodziców, on dzisiaj ma słuchać trenera, on dzisiaj ma przede wszystkim robić to, co chce najlepiej.
Mm.
Ja prowadząc Legię w Lidze Mistrzów w 2016 roku, przed meczem z Realem Madryt i Borussią Dortmund i Sportingiem Lizbona powiedziałem do zawodników w szatni: grajcie tak, jak mieliście 12-14 lat, z taką pasją, z takim entuzjazmem, z taką radością, z taką odwagą.
Mm. No ale oni mówią, ale Real.
Ale odwaga, odwaga, <laughs> zabawa, uśmiech na twarzy to jest coś, co musi towarzyszyć każdemu. Jeżeli do tego ma się odpowiednie nastawienie, jeszcze wsparcie osób, które są Stoją za tobą w zarządzie klubu jako prezesi, którzy też chcą się w ten sposób bawić i czujesz to, co jest najważniejsze, czyli wsparcie otoczenia, to można wszystko osiągnąć.
Mhm. Mhm.
A dzisiaj młodzi ludzie to nie tylko piłka nożna, bo dla mnie dziesięciolatek powinien iść na taniec, dziesięciolatek powinien iść na basen, dziesięciolatek powinien iść na akrobatykę, dziesięciolatek powinien pograć sobie na gitarze.
Mhm. Mhm. To prawda.
To nie może być tak, że on jest zafascynowany cały czas w 100% na piłkę, bo to nie jest dobre.
Mhm. Chociaż, bo myślę, że ta pokusa takiego myślenia o sobie profesjonalnie to jest takie właśnie wpadanie w tryby tego nie mogę stracić czasu właśnie na granie czy na taniec, bo opuszczę trening, a czasami opuszczenie tego treningu da mu więcej.
Zadajmy sobie pierwsze pytanie, co to jest trening.
Namawiamy rodziców do tego, żeby pozwalali dzieciakom opuszczać treningi. Tak swoją drogą, panie trenerze, ale okej. Co to jest trening w takim razie, no?
Trening można podzielić na różne aspekty. Czy taniec jest treningiem piłkarskim? Może być. Tam jest koordynacja, tam jest poczucie rytmu, poczucie ruchu, tam jest też wytrzymałość, która się cały czas nakręca.
Może. <laughs>
W pływaniu też jest trening piłkarski, budowanie takiej świadomości tego, że sport to nie tylko piłka nożna.
Mhm. Mhm.
Inne dyscypliny sportu też rozwijają i jestem jak najbardziej za tym.
Jasne. Ale też dzisiaj patrząc, w tenisie to chyba jest najbardziej widoczne, ale jak się posłucha sportowców takich dojrzałych, którzy mają swoje już do czynienia i z profesjonalnym sportem, ale jednocześnie nawet wielu naszych sportowców, niekoniecznie z boisk piłkarskich, którzy, nie wiem, jadą na ważne mistrzostwa czy świata, czy olimpiadę, nagle wchodzą do takiego świata, w którym pana pokolenie nie było, czyli kibice są w stanie w real time ich ocenić. Kibice są w stanie nie zostawić za nich suchej nitki, bo im się coś nie spodobało. Są gorsi niż ci rodzice, o których wspominaliśmy, że tutaj też właśnie ten dystans i to zbudowanie wokół siebie takiego dystansu też do komentarzy, które się pojawiają, do tego, żeby móc mieć miejsce do złapania zupełnie innej emocji niż krytyka, jest też ważne.
Jest bardzo ważna. Spokój, opanowanie. To jest w sporcie na wysokim poziomie kluczem do osiągania sukcesów, bo można być świetnym piłkarzem, można być świetnym sportowcem, bo tu nie mówimy tylko o piłce nożnej, ale nie można sobie poradzić przy grze przy 60 tysiącach ludzi, 70 przy krytyce.
Mm. Mhm. Ale jak głowa zawodzi, to się daleko nie zajdzie, nie? Mm. No właśnie. A zapraszacie dzieciaki na narodowy.
Zapraszamy na Narodowy, natomiast to ma być dla nich nagroda i taki bodziec do pracy, że za kilka lat mają tutaj wystąpić już jako ci najważniejsi.
Mm.
Natomiast z tego turnieju o Puchar Tymbarku, z podwórka na stadion o Puchar Tymbarku, niech zagra 1% piłkarzy, piłkarek, to będzie wielki sukces na to, że się uratowało,
Mm. Mhm.
znalazło piłkarzy. Natomiast w tym wszystkim chodzi o to, aby sport kształtował ludzi.
Charakter, dyscyplina, bo w klubach piłkarskich się wychowuje. Często rodzice nie mają czasu na to, aby poświęcić dziecku bardzo dużo czasu.
Mhm.
Trenerzy są wychowawcami, trenerzy są autorytetami, trenerzy wskazują drogę, dlatego bardzo ważne jest, aby na tym najmniejszym poziomie najbardziej wykwalifikowani ludzie pracowali z tymi młodymi ludźmi, bo ci młodzi ludzie, dziewczynki, chłopcy za kilka lat nie muszą być piłkarzami, ale oni będą inżynierami, oni będą dyrektorami firm, menadżerami, oni będą mieli możliwość znalezienia sobie miejsca w życiu i na pewno poprzez sport będą mieli wykształtowany tak charakter, że dadzą sobie radę.
Mhm. Mhm. Na ile dzisiaj, bo mówimy o turnieju, tam też jest jakaś presja, na ile ona rzeczywiście, albo inaczej, jak do niej podejść, żeby ona nie była paraliżująca, ale motywująca, mobilizująca?
Przede wszystkim otoczenie najbliższe nie może wywierać presji.
Mhm.
To nie jest tak, że rodzic musi bardziej chcieć dziecka, to nie może być tak, że dziecko robi wszystko, bo rodzic każe.
Mhm.
To musi być świadomy wybór tego młodego człowieka. Mnie rodzice nie zmuszali do uprawiania sportu. Albo będziesz chodził, albo nie będziesz chodził.
Mhm.
Masz wybierać. Mnie nigdy żaden z rodziców, ani mama, ani tata nie zaprowadzili na żaden trening.
Mhm.
Sam chodziłem, sam biegałem na zajęcia, sam miałem w sobie tyle determinacji. Mój brat, który też ze mną grał, nie miał w sobie tyle determinacji, a był bardziej, można powiedzieć, zdolny. Miał więcej talentu piłkarskiego, natomiast mniej chęci, aby pracować nad tymi swoimi walorami.
Mhm.
Ja dzisiaj odnajduję się w sporcie, w piłce nożnej, osiągałem sukcesy jako zawodnik, osiągałem sukcesy jako trener.
Trener?
Dzisiaj prowadzę reprezentację Polski U20, a Marek realizuje się jako dziennikarz sportowy, bo jemu co najlepiej wychodziło, zawsze komentowanie tego, co robię ja albo moi koledzy na boisku.
Nie, no, miał na kim trenować, no.
I miał na kim trenować. Dzisiaj ja jestem szczęśliwy, on jest szczęśliwy i w życiu najważniejsze jest to, aby każdy z tych młodych ludzi, którzy dzisiaj zaczynają, byli szczęśliwi.
<laughs> I to najważniejsze, właśnie.
Bez presji, robić swoje, być po prostu cały czas sobą.
Mm. Mieć frajdę z tego, tak jak pan powiedział, panie trenerze.
To jest podstawa.
Tego się będziemy trzymać. Bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę u nas dzisiaj rano. Trener Jacek Magiera w Onet Rano. Polecamy się i dziękuję za spotkanie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Spokojnego dnia, panie trenerze. Ukłony.